Witam Cię, dobry człowieku. Dziękuję Ci za to, że jesteś. Nasze spotkanie oddaję w intencji miłości i dobroci. A Ty? Przyjmij wygodną pozycję, zamknij oczy. Oddychaj powoli i głęboko. Pozwól ofiarować sobie chwilę zatrzymania, a także refleksji. Zastanów się nad tym, jak podsumowałbyś ostatni tydzień. Jaki był dla Ciebie? Jakie myśli, emocje, słowa towarzyszyły Ci? Czy w większości pozytywne, czy może negatywne? Zatrzymaj się nad tym na chwilę. Zatrzymaj się na chwilę. Zauważ, zaobserwuj, jakie dominują. Temu, czemu kierujemy naszą uwagę, to w życiu mnożymy. Im bardziej skupiamy się na bólu, tym bardziej nas boli. Im częściej powtarzamy, że ktoś nas nie lubi, wykorzystuje, jest wobec nas nieszczery, tym więcej mamy tego potwierdzeń. Im częściej powtarzamy, że jesteśmy do niczego, tym bardziej się w tym utwierdzamy. Im więcej myślimy, że nie mamy czasu, tym mniej go mamy. Na pewno zauważyłeś to. Wyobraź sobie, że twoje stare monologi cichną. Pomyśl, jak twoja uwaga idzie w stronę pozytywną. Przyjmij do swojego serca dobroć, miłość, wdzięczność, życzliwość, obfitość, szczęście, a także własne talenty. Każdy z nas je ma. Otwórz się na nie. Otwórz się na wszelkie ciepłe odczucia.
i spróbuj przekazać je innym. Wierzę w Ciebie, kocham Cię, pamiętaj o tym. Utul, ukochaj siebie. A teraz przeciągnij się delikatnie, otwórz powoli oczy. Możesz wrócić do swojej codzienności. Jeżeli myślisz, że jakaś osoba chce do nas dołączyć, podaj dalej to nagranie. A jeśli chcesz spotkać się ponownie, subskrybuj kanał. Dzisiaj zostawiam Cię z przemyśleniami. Wierzę w to, że będą w Tobie kiełkować. Dziękuję Ci. Do usłyszenia.